Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Wirtualnego Kaduka, czyli serii, w której pokazuję gry VR. I dzisiaj kompletna świeżynka, czyli gra Drums Rock VR od studia Garage51. Jest to niewielkie studio z Hiszpanii. Do tej pory wydali tylko jedną grę mobilną, przerzucili się w VR i to jest ich pierwsze podejście, czyli przypominam, gra Drums Rock VR. Czym jest ta gra? Jest to gra rytmiczna o, jak widać przed nami, waleniu w perkusję. Przyznam szczerze, ja jeśli chodzi o gry rytmiczne nie jestem jakimś tutaj tuzem, ale gra skusiła mnie swoją stylistyką. Zobaczcie, już samo menu wita nas bardzo, bardzo ciekawą właśnie stylistyką. Ciężko, żeby nie przyszła na myśl kultowa gra Brutal Legend. Zobaczcie, tak wygląda nasze lobby tak zwane. Tu jakieś stwory do ściany spróbują wejść, tu coś stuka, puka. Także już się od początku coś dzieje. Troszkę więcej chciałbym opowiedzieć o grze. Gra, na co może wskazywać już sama stylistyka i wszystko, co się dookoła tutaj dzieje. No, wybijamy rytm w stylu muzyki metalowej i na razie nie ma żadnych tutaj, że tak powiem, kultowych czy sławnych zespołów, które się do tej gry dorzuciły. Jest jeden kawałek zespołu Alestorm, czyli Drink, co może wskazywać już nam od razu, że to będzie raczej muzyka żwawsza, nie będzie to raczej black czy progressive metal, czy coś w tym stylu, to będzie bardziej takie większy, taki powiedzmy coś żwawszego, coś szybszego. No dobrze, zobaczmy, co tutaj mamy w grze. Jedną rzecz, którą chciałem powiedzieć, gra rekomenduje sama, żeby grać na siedząco. Ja nie jestem tego fanem, nawet nie próbuję, co mnie od razu skarciło. Od razu mówię, że jeżeli próbujecie grać na stojąco to i macie krótkie ręce jak ja, to musicie podnieść całą perkusję na samą górę. No, ale nic to, nie przemogło mnie to, gram dalej w tą grę. Jest ok. No dobrze, zanim przejdziemy do samej gry, to zobaczmy, co mamy w menu. Możemy sobie usunąć całe GUI praktycznie i rozejrzeć się dookoła. Zobaczcie, jakiś tutaj garaż, są gitary, jest jakaś katana, widać już tutaj troszkę zużyta, płyty, winyle.
No, słowem, jaskinia prawdziwego metalowca. Jakie mamy opcje w menu? Standardowe, no drums height, no to wysokość naszej perkusji, no podniosłem to sobie na maksa, ponieważ mam za krótkie ręce, żeby na stojąco gdzieś tu sięgać daleko, co zobaczycie sami w grze. Języki do wyboru, mamy rosyjski, francuski, hiszpański, angielski. Co tu jeszcze z ciekawych opcji? Gra wspiera MRC, czyli Mixed Reality Capture, czyli możemy podłączyć kamerę lub inne urządzenia mogące nagrywać nasz obraz i no, na potrzeby nagrania można na przykład, będzie widać na przykład nasze ruchy. Ja jeszcze nie dorosłem do tego i nie próbuję. Nie będę odpalał kredytów, ale chciałbym tylko wspomnieć, że wszystkie praktycznie utwory w grze zostały skomponowane przez jedną osobę. To jest bardzo ciekawe i no, budzi respekt moim zdaniem, bo te kawałki są całkiem, całkiem porządne, nie będę ukrywał i jak widać można nie zatrudniając wielkich sław stworzyć coś ciekawego. Wejdźmy z opcji, bo tu jeszcze jest parę ciekawych rzeczy. No z gry nie będziemy wychodzić, ale jest też coś takiego, co rzadko widuję, chociaż ostatnio zaczęło się robić bardziej popularne, czyli roadmap. Roadmap, czyli zapowiedź, jakie plany mają twórcy na dany rok. I zobaczcie tutaj. I tu od razu wychodzi jeden z minusów. Zobaczcie, podniosłem perkusję i automatycznie te menu nie podniosło się razem z tą perkusją. I teraz, żeby zobaczyć napis tutaj po lewej stronie, ja muszę się gdzieś tutaj wychylić i dopiero widzicie New Song Drink by Alestorm. I to jest zrobione. Ale zobaczcie, co tu dalej. Mamy nowe, nowe tryby, więcej piosenek na licencji, jeszcze zwiększenie poziomu trudności. Także no, mi się to bardzo podoba, że tak jakby twórcy otwarcie mówią, co chcą z grą zrobić. Super, duży plus. No dobrze, co tu mamy w grze jeszcze? Mamy dwa tryby obecnie dostępne, czyli kampania i challenge. Challenge, czyli gramy pojedyncze piosenki i po prostu się sprawdzamy, żeby osiągnąć jak największy wynik. Kampania działa dość podobnie, ale mamy dla każdego piosenki, każdego kawałka kilka celów i musimy je wykonać, aby odblokować kolejny kawałek. To jeszcze przejdziemy do tego i mamy sklep. Sklep w grze jest bardzo ciekawą opcją. Możemy tutaj kupić, jakby, nie chcę powiedzieć kustomizować, ale no kupować jakby skórki i zmieniać wygląd różnych rzeczy w grze. I tutaj znowu muszę się wychylić. Zobaczcie, co my tu mamy. Mamy nasze ręce, rękawice, light skin, dark skin, czyli możemy mieć jasną skórę albo ciemną. Tutaj mamy naprawdę różne, podejrzewam, że tu będą jakieś rękawice, jakieś różne inne efekty, ćwieki, no ćwieki muszą być, co to za metalowiec bez ćwieków, nie? No. Ruszając dalej, możemy bębny, jakie możemy mieć, to wszystko jest do odblokowania. I zobaczcie, i znowu ja muszę się wychylać, żeby wiedzieć, jak tutaj odblokować tego bębna. Complete the campaign stage 1 to unlock. Czyli musimy dalej iść w kampanię. A na ten fioletowy na przykład. O, widzicie, czyli skończyć piosenkę na trudnym poziomie. Mamy nasze pałeczki. I tutaj co do zasady raczej jest to samo. Trzeba po prostu coś w grze osiągnąć, żeby odblokować. Tych opcji jest zawsze po kilkanaście, więc naprawdę do wyboru jest wiele rzeczy. Co tu możemy kupić? Nie mamy pieniążków. W grze mamy na razie tylko 200, ale możemy piosenkę zespołu Alestorm. Tu nie wiemy co. Complete the Campaign 5.1. Demon Blade. Demon Blade to jest gra mobilna, o której wspomniałem. To jest jedyna inna twórczość tego studia, które stworzyło grę, którą właśnie prezentuję. No dobrze, przeszliśmy się po menu, pokazałem różne opcje. Ruszmy na początek tutorial. Tutorial moim zdaniem świetnie objaśnia zasady gry. Zobaczmy. Mamy zawsze jakiegoś tipa, jakąś podpowiedź i od razu jeden minus, który mi się pojawia. Ja na potrzeby filmu, żeby było słychać to, co mówię, troszeczkę audio zmniejszyłem, poziom głośności i tutaj ogólnie to wszystko działa, ale jest jeden efekt takiego kliknięcia, który no nie chce się wyciszyć. Możecie go usłyszeć, no niestety ja tego nie mogę już dalej poprawić. No ale nic to, ruszajmy z tutorialem, z samouczkiem. Jak widać na obrazku, nosimy nasze pałeczki jak prawdziwy wiedźmin za plecami. Spróbujmy sięgnąć, udało się. O, i to jest to kliknięcie, o którym mówiłem. O. No to mamy nasze pałeczki. Gra każe nam trzepnąć w bęben. Proszę bardzo. Ale zanim to zrobię, zobaczcie dookoła, co tu się dzieje. Czaszki, w ogóle no piekło, po prostu piekło i ten krajobraz mi naprawdę, no jakbym grał w grę Brutal Legend. Welcome to hell. No dobrze, zaczynajmy.
No. Na początek widzicie, tu jest więcej bębnów, mam jeszcze fioletowy i pomarańczowy, ale samouczek każe nam tylko w te podstawowe uderzać. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No dobrze. Let's try to defeat some demons. I tutaj zobaczymy naszych przeciwników, o czym nie wspomniałem wcześniej, ale chciałem wam to pokazać. Zobaczcie sami, później troszeczkę więcej opowiem. I leci na nas. O, nie trafiłem, widzicie? Mam za krótkie ręce, tak jak mówiłem, te bębny tutaj są na podstawowej pozycji, jakbym na siedząco grał w ten sposób, to spokojnie można byłoby trafiać. Patrzcie, nie trafiłem. No mówiłem, jestem dość kiepski w takich grach, ale tym razem się uda. Tak jest. I tu też mogliście usłyszeć, dźwięk był na maksa, mimo że ja w ustawieniach gry zmniejszyłem jego siłę. No dobrze, to był samouczek. Jak widzieliście, naszymi przeciwnikami będą śmieszne demony i powiem szczerze, no dla mnie to jest fajna konwencja i no trafia do mojego serducha. Ja mogę grać w tą grę. I jak wspomniałem wcześniej, kawałek, który usłyszeliście, został skomponowany na potrzeby tej gry. No dobrze, zacznijmy. Zanim pokażę kampanię, pokażę, jak wygląda challenge.
Jak widzicie, o, znowu muszę, widzicie, się wychylać. Mamy kawałków 4 dla poziomu łatwego, 4 dla poziomu średniego i 4 dla poziomu trudnego. Ja oczywiście pójdę na łatwiznę. Co też jest fajne, możemy wybrać sami w tym challenge'u, gdzie chcemy grać. Ja wezmę sobie Storm albo random w sumie, niech będzie. No dobrze, ustawienie mamy na łatwe. No to wybieramy piosenkę. Wybierzemy najkrótszą. Jak widzicie, jeszcze nawet nie zagrałem. Wszystko jest na świeżo. Play. Co jeszcze można robić z pałeczkami? Nie tylko je bezmyślnie uderzać w bębny. Tu już widzicie ustawienie do grania na stojąco. Możemy je podrzucać. I wtedy jakby nam się ładuje, otrzymujemy więcej punktów. Ja jestem niestety za cienki, żeby ogarniać to wszystko <laughs> naraz, więc nie będę tego za bardzo próbował. Aby rozpocząć challenge, musimy 3 razy uderzyć pałką pałkę. Tutaj też mi się taki bubble rzucił w oczy. Czasami te pałki się przenikają i po prostu się nie uderza. Tym razem się udało. No to gramy.
Here's a day on my way, time to play. So many days wasted on the road. Just a day, here I stay, I'll be the flame. Listen how I give you my all. Feel the ground,
O, widzicie, nie trafiłem.
the people are waiting. They're singing and yelling, and that's my side. I jump the stage and break my cage. Let's start the rampage. The crowd is feeling my soul. In my place, I feel the bass. Is the Lord's grace. This is the spirit of rock and roll. People still yelling my songs and my
Ach, pomyliłem kolory. O, a, czyli poszło nam bardzo dobrze. Dostaliśmy 60 tutaj dolców. Brakuje tylko 40 do piosenki Hailstorm, ale no to sobie zdobędę później. Jak mogliście zauważyć, w momencie, w którym nie trafiamy, nie ma żadnego jakby dźwięku, że źle coś zrobiliśmy, po prostu muzyka jakby na chwilę przycicha. Gra nie jest mocno męcząca, to jest, widzieliście, tylko machamy do przodu, więc no nie można powiedzieć, że to jest gra, przy której będziemy spalać kalorie. Na pewno nie w akceptowalnych ilościach. No dobrze. Przed podsumowaniem chciałbym jeszcze pokazać kampanię. Kampania jest podzielona na akty. Akty są podzielone na rozdziały. Ja w tej chwili jestem w pierwszym rozdziale pierwszego aktu. W drugim, przepraszam. Pierwszy zrobiłem. Ale mamy tutaj akt drugi jeszcze i akt trzeci i podejrzewam, że one się różnią tym, że w pierwszym akcie mamy kawałki na łatwe i one w miarę kolejnego aktu po prostu poziom trudności jest zwiększany. No dobrze, zobaczcie. Tutaj w akcie mamy normalną piosenkę. Tutaj jakieś cele misji. Celów są trzy zazwyczaj. I tu mamy tak, complete level, no to wiadomo, get more than, zdobyć więcej niż 4000 punktów i 20 perfekcyjnych strzałów, więc to nie wydaje się zbyt trudne. Jeszcze pokażę tą misję, może mi się uda, wstydu nie będzie. Po raz kolejny widzicie, tu też trzeba się wychylać, żeby wszystko widzieć i również, żeby zagrać. Jedziemy.
O, nawet nie musiałem wyciągać.
No i się udało. 10 tysięcy, 100% trafień. Mamy 3 gwiazdki. Nie jest tak źle ze mną. Gra po raz kolejny zachęcała mnie do siadania. No, nie skorzystam. No to podsumowując, to jest gra Drums Rock VR. Jest to debiut firmy Garage51, czyli garażu numer 51. I co mogę powiedzieć? Stylistyka do mnie trafia, do mojego serduszka. Wygląda to no, prześwietnie moim zdaniem. Te efekty nawet w menu są bardzo, bardzo sympatyczne. Ten garaż, zobaczcie. Plansze, nie, no jest ich troszeczkę mało na razie, ale no, na mnie robią duże wrażenie. Nie jest to gra, przy której się zmęczycie absolutnie. No chyba że na wyższych poziomach, ale to będzie zmęczenie na zasadzie ciągłego machania podobnego do gry Ragnarok, ale mówię, to nie jest gra, przy której można spalać kalorie, moim zdaniem przynajmniej. Jest tutaj kilka rzeczy, które bym zmienił, kilka baboli, babole na przykład dźwiękowe, które mogliście usłyszeć. Co tu jeszcze? No to GUI nieporuszające się, wiecie, ja mam bębny na maksa podniesione i widzicie, ja muszę się schylać, wychylać, żeby zobaczyć. To jest też babol. W challenge'u co bym zmienił? Ja bym chciał na przykład móc grać tą piosenkę na poziomie... Chociaż nie, to są wszystkie te same, przepraszam. Czyli skłamałem, nie pospojrzałem. Są wszystkie te same, mamy tylko 4 kawałki, po prostu są różne poziomy trudności. Przepraszam bardzo, moja wina, źle tutaj nie doczytałem. No dobrze, to tym bardziej jest to troszeczkę minus tej gry, że mamy tylko na razie 4 kawałki plus 1 do kupienia. Ale nic to, myślę, że twórcy jeszcze nam, zresztą to było pokazane na tym roadmapie. Jeszcze raz, jest tutaj taki punkt More Licensed Songs. Także mam nadzieję, że jeszcze dorzucą. Ja będę śledził z uwagą ten projekt. Mi się on no, podoba, tak, co mogę więcej powiedzieć.
Dobrze, więc to był kolejny odcinek Wirtualnego Kaduka, czyli serii, w której pokazuję gry VR. Mam nadzieję, że od tego momentu będę takie świeżynki jak tą grę pokazywał. Jedno, co muszę powiedzieć, jest to seria, w której będę nagrywał na, że tak powiem, bez przygotowania. Taką przyjąłem konwencję. Myślę, że mówię, VR budzi we mnie duże emocje i ja bym chciał je pokazać i oddać, nagrywając te filmiki. Także dziękuję bardzo, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Trzymajcie się. Cześć.